Siema, witam w kolejnym odcinku Astroneer. E, na początku ważne pytanie, na które proszę, żebyście mi odpowiedzieli, bo generalnie e, jest taka sprawa, że w piątek osiemnastego lutego wychodzi pewna gra. Ta gra nosi tytuł Horizon Forbidden West, która jest drugą częścią, jest sequelem Horizon Zero Dawn. I teraz pytanie, czy chcecie, żebym to nagrał, biorąc pod uwagę, że nie nagrałem na kanale jedynki, ale no oczywiście yy, z Horizon Forbidden, yy, Horizon Zero Dawn jest yy, pełno różnych yy, gameplay na YouTube, więc yy, tak naprawdę yy, możecie obejrzeć to u kogoś innego. Tylko pytanie, czy chcecie, żebym nagrywał dwójkę? Bo teraz na szybko nagrywanie jedynki nie miałoby większego sensu, dlatego że nie zdążyłbym jej nagrać, to po pierwsze. Yy, a po drugie, nawet gdybym miał na przykład yy, yy, nagrywać jedynkę tam normalnie, a dopiero później zacząć dwójkę, no to tak średnio, bo wypada, żeby pierwszy odcinek był w dniu premiery. Mm, mam nadzieję, że mi się to uda. Oczywiście, oczywiście jeśli będziecie tego chcieli. Więc wszystko zależy od was. Mm, myślę, że nie ma sensu nagrywać teraz dwójki, później jedynki. Nie wiem, możecie napisać w komentarzach swoje zdanie. Mm, ja mogę to nagrać, e, tylko pytanie, czy tego chcecie, e, skoro nie nagrałem jedynki. Okej, a tymczasem przechodzimy już do Astroneera, w którym znowu nie pamiętam, co działo się w poprzednim odcinku. Ja to jednak udany jestem. Dobrze, e, problemów z prądem nie było. Okej, poszliśmy na Atrox po te wszystkie yy, próbki badawcze. Naszym celem było odblokowanie czego? Wydaje mi się, że tego. Potrzebujemy do tego exochipów. Exochipy to są takie rzeczy, no, no takie chipy. Mm.
Ja, ja wiem, z czym wam się kojarzy to słowo, ale jakby yy, komentarze mają być family friendly, tak? Yy, więc trochę nie. Yy, i ogólnie one są w takich skrzynkach, które można zlokalizować za pomocą tego, o właśnie kompasu. One są oznaczone takim zielonym jakby znakiem przypominającym znak recyklingu, nie wiadomo z powodów. Je trzeba rozsadzić dynamitem. I teraz skąd wziąć dynamit? No dynamit można e, wziąć sobie stąd, na przykład tu jest dynamit, tylko on potrzebuje znowu bajtów. E, I teraz, czy ja gdzieś tu miałem dynamit, ale można sobie już pójść po takie coś, żeby po prostu żeby po prostu mieć to przy sobie w momencie, kiedy już ten dynamit sobie ogarniemy. Tylko we tego widzę, nigdzie tutaj tego nie ma. Nie wiem, czy nie lepiej będzie pojechać autem. Całkowicie tym razem bitrate jest ok. Od ostatniego razu ustawiłem wyższy bitrate nagrywania. Dzięki czemu teraz nie powinno się psuć yy, nagranie, jak kamerę ruszam, przynajmniej na podglądzie widzę, że jest wszystko ok. Nie wiem, jak będzie to ostatecznie na... To, to... A dobra, to ten... To statek kosmiczny, tak, tak, takie dźwięki mnie to robi. Dobrze, tylko teraz, żeby nie wpaść nigdzie do kanionu ani nic. Śmiesznie będzie, jak wpadnę gdzieś do jakiegoś kanionu, co jest ni- niestety bardzo prawdopodobne. He, niestety. Niestety dla mnie. Postaram się nie wpaść do kanionu, bo przecież nikt by tego nie chciał. Absolutnie nikt. No i nie widzę nigdzie. Dobra, ja sobie tego poszukam, zrobię cięcie. Po prostu, bo nie ma sensu, żebym tutaj jeździł cały czas, chociaż teoretycznie mógłbym jeździć po prostu cały czas coś gadać, ale wątpię, że moje umiejętności gadania by mi na to pozwoliły. Dlatego wspomogę się Mm, programem, który umożliwia montaż filmu, mm, który sprawi, że odcinek dalej będzie, że tak powiem, dalej będzie można go obejrzeć bez większego, mm, że tak powiem, no odcinek dalej będzie ciekawy, pomimo że mm, ja nie będzie, ja nie będę gadał i to jest naprawdę e, użyteczna e, rzecz, bo że w ogóle niewiele ludzi z tego korzysta, bardzo niewiele ludzi korzysta z montażu filmów w momencie, kiedy nagrywa jakieś gry na YouTube, czy nawet nie tyle gry, co inne rzeczy, bo to też się przydaje. No i bardzo niewiele ludzi z tego korzysta. Oczywiście znam tylko kilka takich osób. Nie, tak, gadam bez sensu tylko i wyłącznie po to, żeby nie musieć ciąć tego filmu. Znaczy cięcie filmu nie jest jakimś wyzwaniem. O, patrz, co znalazłem. Patrz, patrzcie. Patrzcie, co znalazłem. O, patrzcie, co tam znalazłem. To jest ważniejsze. To widzę pierwszy raz na, że tak powiem, normalnym trybie gry, bo jest jeszcze ten tryb e, twórczy. Mm, I widziałem to tylko na trybie twórczym i coś z tym, czy ja to muszę... To mi daje prąd, czy ja muszę temu dać prąd? To jest chyba po prostu rozwalona baza i nic więcej, ale może to ma jednak jakiś większy sens. O nie, ja sobie przypomniałem, że ja będę musiał jakby mm, tę skrzynkę wynieść do bazy, a ja jej nigdzie tutaj nie zamontuję. To mi nie daje prądu. Ja temu jak spróbuję dać prąd, nie będę w stanie temu dać prądu. W ogóle nie mogę kabla podpiąć. O, no i to jakby się ładuje, ale tak średnio się ładuje. Hmm.
Dobra, tutaj chyba po prostu można znaleźć ten baterię. Tego natleniacza chyba wyjąć nie mogę niestety. No kolejną baterię można znaleźć i jakieś takie mniejsze rzeczy to chyba nie ma jakiegoś większego sensu, z tego co widzę. E, dobra, ja sobie to wezmę, jeśli będę chciał rzeczywiście iść tą całą drogę na pieszo. Mi się tak dziwnie steruje. Czy to można jakoś zmienić gdzieś w ustawieniach, żeby po prostu sterowanie pojazdem, jest coś takiego? Sterowanie pojazdem, sterowanie kamerą w pojazdach, sterowanie pojazdem w powietrzu. Nic, co by nas interesowało. Chodzi mi o to, że jak ja chcę na przykład jechać do przodu, jak ja chcę jechać do przodu i chcę się gdzieś obrócić, to niech on dalej jedzie do przodu. A nie, że on jedzie do przodu, no on cały czas jedzie do przodu, ale on się orientuje moim kierunkiem, no tam gdzie ja patrzę generalnie. A to nie tak ma wyglądać. I właśnie są takie skrzynki. I te skrzynki trzeba donieść do bazy. No, no nie trzeba. Lepszym rozwiązaniem byłoby tutaj przyjście z już gotowym dynamitem. Mm, ale jako że nie mam dynamitu, no to jestem tu bez dynamitu i po prostu to sobie zaniosę do bazy. W bazie sobie skonstruuję właśnie wspomniany dynamit. No wyłącz ten plecak. Ja wyłączę sobie ten kompas w ogóle. Znaczy teraz nie wiem, czy w dobrą stronę idę do bazy. W dobrą stronę idę do bazy. Mm, no i już będę musiał jeszcze wrócić po pojazd. Chociaż nic tam nie ma cennego, ten pojazd, to jak pamiętam, łatwo się robiło, ale no. Już, w to widzę, to jest dosyć długa droga, więc chyba nie będzie sensu mm, wracać po ten pojazd, bo jak już mówiłem, te pojazdy się bardzo łatwo robi. Dzięki czemu... Już. Dzięki czemu będę mógł stworzyć sobie kolejny taki. Plus uważam, że można sobie od razu jakiś porządniejszy łazik wybudować, a nie jakieś tam ciągniki dla biedaków.
Na których rzeczywiście możemy zamontować więcej rzeczy. Jak już od razu są fabrycznie, że tak powiem, wbudowane sloty na mm, te wszystkie rzeczy, a nie muszę ja ich dodawać, montując, y, montując y, tych przyczep. Montując przyczepy. Mm. Jak tam... Oj, no daleko jeszcze. No i jak tu teraz to wnieść na górę? Dobra, udało się, tylko nie spadnij do tych kanionów wszystkich. Bo ja ci nie będę stamtąd wyciągał. Już widzę tak normalnie te znaczniki bazy, a nie za pomocą kompasu. Yy, więc no jesteśmy już niedaleko. No nie, no i gdybym miał iść jeszcze po pojazd, to pewno poszłoby szybciej, bo teraz muszę to jeszcze przenosić do bazy. Tak to bym szybciej doszedł do pojazdu i z pojazdem bym jeszcze szybciej dojechał z powrotem do bazy, ale no łatwiej będzie już chyba zrobić po prostu kolejny pojazd. Tak uważam. Dobra, przeszliśmy przez kanion. Już widzę jakieś tam kabelki, więc można... Można nie wpaść do kanionu, tylko przejść tutaj pięknie obok. Do kabelków, już się nie martwić o powietrze. I sobie to gdzieś tutaj odstawić. No, projekt już tam zostanie. Myślę, że wpiszemy go na straty. Mm. Ale chyba dwie sztuki aluminium wystarczyły, żeby go zrobić, tak pamiętam. Yy, tak, tak, no to... No i tam turbina wiatrowa, ale tam też była strasznie tania. Dobrze, tak więc odblokujmy sobie teraz ten dynamit. Proszek wybuchowy.
Proszek wybuchowy. Czy dodali nową zakładkę z yy, zagrożeniami? Ja już chciałem kliknąć w zasoby, w ogóle na to nie zwróciłem uwagi, ale mi kliknąłem. Jak kliknąć zasoby, kliknąłem. Skokopnące. To jest skokopnące. Skokopnące jest nam potrzebny do tego. To jest skok... No tak, bo podrzucja, no przed... Ja nie mogę. Ja na jakieś inne planety leciałem, sprawdzałem tam wszystkie rośliny, czy się nazywają skokopnące, a skokopnące jest tutaj. I proszę bardzo, oto mamy jego nasiono, możemy, kon możemy kontynuować yy, questa. Dobrze. Aha. Mam klakson. Dobrze, to myślę, że bardzo nam się to przyda. Dodaj klakson, aby aktywować wabik. Okej. Co to jest? Ja... Co to do cholery jest? Muszę z nim zatańczyć. Co się dzieje? Czy to jest... Czy to jest astroneer, którego ja znam? To nie jest astroneer, którego ja znam. Dobra, siedź już cicho. Cicho. Tam jest. Tam chłop uciekł. To mi się trochę skojarzyło ten. Yy, z grą yy, Spore, yy, gdzie właśnie też był element, gdzie też był element Gdzie też by coś... Ja nie mogę. O co w nim chodzi? Gdzie też był element właśnie dogadywania się z różnymi innymi istotami mm, przy pomocy wszelkiego rodzaju. Wait, co ja muszę zrobić? No nie pisze mi, co muszę zrobić. Poczekaj, czy ja muszę właściwie poza zasięgiem? Czy ja go muszę złapać tutaj? Poza zasięgiem. O swój. Zmutowane nasiono sikopnąca. Okej, to są te mm, pierdy, które są pod ziemią generalnie. Mm. A dobra, jak sadziłem jakieś tego co. Mm. No i zobaczę, co z tego wyjdzie. By the way, mam nadzieję, że... Raczej wątpię. Ale różne rzeczy są możliwe. Mm, mam nadzieję, że muzyka, która leciała podczas y, tych wszystkich y, tam y, dziwactw, nie była copyrightowana. Mm, czy ja mogę to normalnie no było podnieść miałeś. No i jeszcze spadło. Ja nie mogę. Jeszcze tam jest jakiś pierd. I ten pierd cię zaraz daj mi to nasiono. Gdzie, gdzie ten pierd? Tu ten pierd. Dobrze, kolejne nasiona do kolekcji. Plecak pełny naprawdę. Dobra, to daj, to ja to tam zasadzę y, obok tamtego drugiego, tak jak było to poprzednie. Y, no i po prostu mm, będę miał dwa do nakarmienia tego dziwadła. Może ktoś mi da w zamian, nie wiem. Może tylko się ucieszy i...
I tyle tak naprawdę. Yy, no to wychodzi, że mógłbym mu dać również inne. O, jak chłop świeci. Bardzo świeci, co jest? Mogę wziąć właściwie i jako latarki używać. No właśnie, chyba, że tak powiem, służy do tego, aby oświetlać. Ciekawe, czy są też inne, które robią coś innego. Yy... Okej, czyli mogę go wysłać i przysłać, ale jaki to ma właściwie sens? Powiem szczerze, nie mam pojęcia. Dobrze, yy, proszek wybuchowy. Yy, złożony, proszę, węgiel i siarka. Dobrze, siarka. Kalidor i Atrox. Nie mamy tego kondensatora powietrza, atmosfery atmosferycznej. Czy nas na to stać? Oczywiście, że nie. I znowu nie mamy bajtów. No i się zaczynają stare, piękne czasy, kiedy ja sobie latam po lasach i skanuję te wszystkie próbki badawcze. Ja nie będę miał co ciąć w tym filmie, bo ja gadam cały czas, a nie, nie wytnę rzeczy, gdzie gadam o istotnych, przynajmniej jak dla mnie, rzeczach. A propos istotnych rzeczy, mm, przypominam o tym, że ten... Y, y, możecie napisać, no i zaraz umrę, że możecie napisać, co sądzicie o nagraniu Horizona Forbidden West.
Na mój kanał. No dla mnie jest to istotna sprawa, bo szczerze mówiąc jedynka mi się naprawdę yy, dość yy, mocno yy, podobała, więc yy, na pewno sobie ogarnę dwójkę i yy, ogram ją na pewno. Tylko pytanie, czy chcecie to na odcinkach. Dobra, kondensator powietrza myślę możemy sobie zostawić już na kolejny odcinek. Zauważyłem, że te odcinki Astroneera rzeczywiście bardzo wolno, bardzo wolno progresujemy w tych odcinkach Astroneera. Mm, jeśli chodzi o taki progres w kierunku kolejnych istotnych rzeczy w tej grze, typu właśnie kondensator powietrza na przykład. Yy, no, więc pół godziny nagrywam, więc tak gdzieś dwadzieścia pięć minut wyjdzie. Yy, mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał, mimo tego, że tak naprawdę nic nie zrobiliśmy. W sensie, no, mamy zwierzaczka. Mm. I tak naprawdę głównie na tym polegał ten odcinek. W sensie, no, mieliśmy sobie ogarnąć dynamit, ale y, przyszedł sobie taki i już sobie dynamita nie ogarniesz, no. Yy, więc już, yy, dzięki za oglądanie. Jeszcze raz przypominam, tak, wiem, gadam o tym cały czas, ale naprawdę chciałem poznać wasze zdania a propos nagrania yy, nadchodzącej gry Horizon Forbidden West. Na razie.